Spełniła oczekiwania. Ponad trzysta pięćdziesiąt osób samych uczestników, plus oczywiście pracownicy firm. Bardzo różnorodna, różnorodna pula uczestników i lekarze, i pielęgniarki, nawet fizjoterapeuci, ratownicy medyczni, więc naprawdę pracownicy ochrony zdrowia, którzy, którzy, którym na sercu leży ograniczenie zakażeń. To znaczy tak, właśnie <laughs> hasło jest drobnoustroje dwudziestego pierwszego wieku. Niestety tutaj jakby tworząc ten tytuł wyprzedziła nas, wyprzedziło nas coś, czego, nie spodzie-, czego się nie spodziewaliśmy, czyli zaatakowały nas drobnoustroje, które są tak naprawdę z dziewiętnastego i dwudziestego wieku, czyli błonica, krztusiec. O tym nie myśleliśmy, organizując i tworząc program merytoryczny Piątego Forum Zakażeń. Niemniej jednak na pewno ogra-, na pewno osiągnięciem jest wprowadzenie nowych szczepień, szczepień przeciwko pneumokokom, piętnasto- i dwudziestowalentnej szczepionki, w, w skład której wchodzą serotypy, które najczęściej powodują zakażenia w Polsce, czyli serotyp trzeci, jedenasty i dziewiętnaście A. Są to serotypy wielolekooporne i niestety u dzieci poniżej drugiego roku życia powodują również zgony, nie tylko ciężkie zapalenia płuc, ale też zgony. Więc takim osiągnięciem jest, jest wprowadzenie na rynek tych, tych szczepionek, a poza tym cały czas żmudna praca u podstaw. Wszystko się udało. <laughs> Po części oczywiście. Czyli udało się wprowadzić do świadomości personelu konieczność higieny rąk. Mówimy o tym bez przerwy. Udało się wprowadzić w niektórych szpitalach profilaktykę pacjenta przed zabiegami chirurgicznymi, czyli dekolonizację jamy ustnej, dekolonizację przedsionka nosa i skóry, co zdecydowanie pięciokrotnie zmniejsza ryzyko zakażenia miejsca operowanego i oczywiście taką prawidłową opiekę nad założonym wkłuciem, wkłuciem centralnym, wkłuciem obwodowym i cewnikiem moczowym. Bardzo jest ważne, dlatego że jeżeli chodzi w ogóle o jakiekolwiek wytyczne dotyczące leczenia zakażeń, to one muszą się zmieniać, bo bakterie się zmieniają, one nabywają mechanizmy oporności, część środków wypada nam z leczenia właśnie z powodu oporności, są rejestrowane nowe środki o na przykład lepszej skuteczności, w związku z tym taka aktualizacja jest konieczna i tutaj wydawnictwo Evereth stanęło na wysokości zadania, bo nie dość, że wydane zostało w formie książkowej, to również jest dostępne na stronie internetowej, co jest niezwykłym ułatwieniem dla profesjonalistów, bo mogą sobie po prostu ściągnąć ten dokument i na co dzień posługiwać się najnowszą wiedzą.